Wznowiliśmy świeżo roboty budowlane na arenie głównej po podpisaniu aneksu do umowy. Tak jak Państwo wszyscy wiecie, procedowaliśmy podwyższenie hali. Hala będzie na części areny głównej podniesiona o jeden metr. Prace, które były wstrzymane w październiku, zostały wznowione w styczniu. Efekty już można obserwować. Widzimy, jak na razie idą prace żelbetowe, niebawem pojawi się konstrukcja stalowa.
Czy jakieś problemy z wykonawcą zdarzają się?
Ja myślę, że to tak jak na każdej budowie. Nie zawsze nasze oczekiwania są zbieżne, ale współpracujemy, dogadujemy się, staramy się podążać jakby za ideą, która towarzyszyła twórcom P F W, według którego realizujemy te inwestycje.
A jak termin prac, harmonogram prac, czy są jakieś opóźnienia?
Ze względu na to, że zleciliśmy dodatkowo podwyższenie tej hali, przesunięciu uległ również termin zakończenia inwestycji. W tej chwili to jest dwudziestego września bieżącego roku. Wobec tego terminu wykonawca ma pewne opóźnienie, deklaruje nam ukończenie budowy zapewne na koniec tego roku.
Czyli <laughs> możemy być przygotowani na odbiór jeszcze w tym roku tej niesamowitej inwestycji.
Zgłoszenie do odbioru tak, natomiast procedura odbiorowa to jest, to jest też czasochłonna i zapewne w, w tydzień tego się nie da zrobić, więc obawiam się, że będziemy musieli rok poczekać. Tak szacujemy, że do końca lutego przyszłego roku uda nam się skutecznie odebrać tę halę.
Ze swego czasu obserwowaliśmy mocny postęp prac na tej części, natomiast yy, kwestie związane z wysokością hali, dostosowaniem jej do wymogów międzynarodowych, można powiedzieć, że już na, na dzień dzisiejszy mamy za sobą. Jesteśmy po podpisaniu stosownego aneksu z wykonawcą, uprzednio na zaprojektowanie hali spełniającej wymagania międzynarodowe, natomiast yy, tak naprawdę to jest kwestia zapewne kilku dni, kiedy spodziewamy się ze Starostwa Powiatowego w Mielcu uzyskanie decyzji administracyjnej. Z, prawdopodobnie to już będzie czwarty aneks do pozwolenia na budowę, który będzie zmieniał pierwotne pozwolenie. Pozwolenie dotyczy wyniesienia hali w stosunku do pierwotnego pozwolenia o około jeden metr. Prace uniemożliwiły nam realizację Na kilka dobrych miesięcy. Jesteśmy już po tym całym procesie uzgodnień. Mamy to już za sobą. Niebawem wykonawca będzie realizował pracę w oparciu o decyzje administracyjne i według prawa budowlanego. Jeśli chodzi o halę treningową, to na hali treningowej mamy część najbardziej zaawansowaną. Dlaczego? Ponieważ część ta już jest przykryta, jeśli chodzi o pokrycie z blachy trapezowej. Na, jeżeli chodzi o warunki, reżim technologiczny wykonania samego pokrycia dachowego, zejdzie jeszcze chwilkę czasu, ponieważ muszą być odpowiednie warunki pogodowe. Obecnie trwają prace związane z montażem fasad szklanych aluminiowych. Podkonstrukcja praktycznie jest już mocno zaawansowana, a można powiedzieć w połowie miesiąca lutego będzie dostarczane już na plac budowy przeszklenie. Część basenowa. Mamy za sobą montaż konstrukcji stalowej. W środku można powiedzieć, że środowisko zostało już wykształtowane. Trwają ukończeniu pracy żelbetowe związane z trybunami. Nadmienię, że tam będą trybuny na czterysta widzów. Natomiast pocieszające jest to, że mamy już za sobą odbiór projektu wykonawczego, który został przez inżyniera zamawiającego zatwierdzony, jak i także dokonujemy na obecnym etapie jeszcze zatwierdzeń materiałowych. Także niebawem prefabrykacja niecek ze stali nierdzewnej wejdzie w taką fazę mocną produkcji i, i realizacji. Sauny jacuzzi na części basenowej będą dwie sztuki jacuzzi przy nieckach basenowych bezpośrednio zlokalizowane. Jeśli chodzi o sauny, to kompleks spa będzie zlokalizowany na poziomie, można powiedzieć, pierwszej kondygnacji, poziomie umownym plus jeden. Będą sauny suche, mokre na podczerwień, także strefa odnowy biologicznej i spa e, będzie godna tego obiektu. Na najwyższym poziomie widzimy, można powiedzieć, najwyższą część to wznoszona przestrzeń techniczna, tak zwane pomieszczenia wentylatorowni, w której będą znajdować się centrale wentylacyjne. Jeśli chodzi o ten nasyp tutaj przed budynkiem, jest to nasyp przygotowany pod wykonanie schodów zewnętrznych. Te schody będą w identycznym standardzie jak schody ze stron, od strony Kusocińskiego, jak i Solskiego. Obecnie trwają także rozmowy na temat tak zwanej propozycji zmiany i wstępnie według programu funkcjonalno-użytkowego schody były przewidziane w okładzinie z płytek betonowych, natomiast prowadzimy rozmowy z wykonawcą na temat robót zamiennych związanych z wykonaniem jako stopni sprefabrykowanych. Uważamy, będzie, uważamy, że takie rozwiązanie będzie dużo lepszym standardem niż płytki betonowe. Aneks ostatni, który został podpisany z, z wykonawcą na okoliczność zlecenia prac związanych z podniesieniem hali areny głównej.
Według niego wynika, że prace zakończą się dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Od wykonawcy mamy deklarację, że roboty budowlane będą zintensyfikowane i zakończą się w tym terminie. Natomiast może być poślizg z procedurą y, y, na użytkowanie, gdyż ten zakres obejmuje tak samo wykonanie przedmiotu zamówienia.